Kto tutaj tak miauczy? Ej! Ej! A dawaj ten ogonek. Dawaj ten ogonek. <laughs> Cześć, kochanie. Miauczusia, co tak miauczysz? Co tak miauczysz? Taka jesteś stęskniona? Taka jesteś stęskniona? A patrzcie. Bo ja idę tutaj do miśka. Poczekaj, malutka. Poczekaj, zobaczymy tu. O, misio już tu widać go, patrzcie. Patrzcie, jaki smuć. O, o, o. Maluśki on. Zdenerwowany jest na nią. Proszę od misia odejść troszkę, bo on jest zdenerwowany. O, jak wychodzi szybko. O, jak wychodzi szybko. O, jak wychodzi szybko. Cześć. Cześć, misiaczku. Cześć, misiaczku. No. Tak się musiał odezwać misiu, misiulek pięknie. No, nie, nie bać się jej, ona leży. Ona tylko leży sobie. Misiaczku. Cześć, kochaniutki.